Pomnik Frejra. Ciekawe, czy go widział.
A to dziwne. Runy są ciemne.
Jestem wdzięczna, że Frejr został zapamiętany. Ale jaki to wszystko miało cel?
Bez inskrypcji trudno powiedzieć, ale zdaje się, że elfy światła i ciemne elfy wybudowały to miejsce razem, co oznacza, że to byłoby ich pierwsze wspólne dzieło od wielu pokoleń. Jeszcze nie zwiastun trwałego pokoju, ale może pełniło ono funkcję monumentu, symbolu potencjalnego pokoju.
Ten posąg może i przetrwał odejście Frejra, ale Rozejm najwyraźniej już nie. Monumenty są bezużyteczne, gdy lekceważy się ich przesłanie.
Nie zaprowadził pokoju tylko dzięki dyplomacji. To jego boskość, sama jego obecność uzdrowiła tę ziemię i umożliwiła rozejm. Ale kiedy odszedł, na pewno wiedział, co się wydarzy.
No, miał dobry powód, żeby odejść. Jakiś pajac przekonał jego siostrę, by poślubiła szaleńca.
Dziwne. Te kryształy mają już w sobie światło.
Masz rację. Normalnie musielibyśmy je rozświetlić. Może umieszczając kryształ po przeciwnej stronie, rzucimy na tę sprawę nieco światła.
Ua. Przecież monumenty są bezużyteczne. Po co chcesz go odnawiać?
Przez jakiś czas był ukryty. Może teraz posłuży jako przypomnienie.
Tak, nic nie przypomina o historii lepiej niż wyrzeźbiony, podświetlony marmur.
Jest jakiś efekt. Na dole krąg odłamków kryształów się świeci.
Zdaje się, że możemy teraz odczytać inskrypcję. Ku czci oświeconego. Niech jego dar światła jarzy się przez wieki. A, dar światła?
Światło z kryształów jest teraz w piasku.
No kto by pomyślał? Dar Frejra jednak przetrwał. Widocznie nie mógł sobie darować.
Nieśmieszne.
Nawet kiedy Frejr jeszcze tu był, pokój był kruchy. Trochę dodatkowego światła na pustyni nie wystarczy, żeby go podtrzymać.
Nim poznałem Fej, nie